Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na temat JavaScriptu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o natychmiastowo wywołującej się funkcji. Tydzień temu niestety nie byłem w stanie nagrać odcinka, dlatego że po godzinach pracuję ostatnio jeszcze nad takim projektem e, związanym z machine learning, a dokładnie z deep learning i Tensor, TensorFlow kropka J S. I po prostu nie dałem rady. Dzisiaj trochę mi głos siada ze względu na przeziębienie, ale może jakoś to tam będzie. Więc e, czym w ogóle jest to, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Na pewno spotkaliście się z takim zapisem, który wygląda dość zagmatwanie i niekoniecznie mówi, co tu się dzieje. Coś takiego nazywa się Immediately Invoked Function Expression, czyli w skrócie I F E, samowywołująca się funkcja. I dzisiaj właśnie o tym. Samowywołująca się funkcja, to znaczy, jeżeli mam coś w tej funkcji, na przykład, żeby wykonsolować mi hello, program wykonsoluje mi hello od razu po uruchomieniu mojego skryptu, czyli w skrócie jest to funkcja jakaś, która sama się od razu wywołała. Ale dlaczego ten zapis jest taki skomplikowany? Mógłbym przecież po prostu tutaj sobie wstawić console log i to zadziałałoby w ten sam sposób. Tak, faktycznie, to zadziałałoby w ten sam sposób, ale to już nie jest funkcja, po prostu wrzuciłem coś tutaj, do tej do przestrzeni globalnej. Natomiast chciałbym kawałek kodu mieć zgrupowany w pewną funkcję. Po co? Mm, z paru powodów. Pierwsza, dla porządku. Po prostu wiem, że jeżeli coś jest w jednej funkcji, to jest to jakaś jedna całość. Kolejna rzecz to chcę dbać o to, aby nie zaśmiecać globalnej przestrzeni zmiennych. Czyli jeżeli mam jakąś zmienną, na przykład name Adam i chcę wyświetlić hello Adam, a poniżej jeszcze raz spróbuję się odwołać do zmiennej name i teraz to wykonsoluję, to dostałem błąd name is not defined, czyli nie ma takiej zmiennej. On jej po prostu nie widzi, bo tak działa tak zwany hoisting. Na pewno o tym zrobię odcinek. Zmienne w tej funkcji są dostępne tylko w niej, a nie są dostępne poza nią. I do czego to się przydaje? Wyobraź sobie projekt, w którym masz dziesięć różnych skryptów. Załóżmy, to jest bardzo prawdopodobne, że w trzech skryptach powtórzy się nazwa jakiejś zmiennej. Wtedy jeden skrypt nadpisze wartość z drugiego skryptu, wszystko się generalnie posypie. Dlatego zawsze należy dbać, żeby Zmienne nie wychodziły poza zakres, powiedzmy, naszej pracy, naszej aplikacji, naszego skryptu. Tworzymy sobie taki obręb naszych zmiennych i to nie powinno wychodzić poza ten obręb. Po to, żeby przypadkiem nie weszło do innego skryptu, czy nie zaczepiło się, nie skolidowało z jakąś inną nazwą. No dobra, więc po to stosujemy właśnie takie funkcje. Ale czy o co chodzi z tym zapisem? Dlaczego on wygląda tak skomplikowanie? Dlaczego tu jest tyle nawiasów? No więc przecież można byłoby to zapisać dużo prościej. Na przykład function my function. Niech tak się nazywa. Teraz mogę użyć my function, oczywiście jeszcze nawiasy, w ten sposób. I jeżeli teraz uruchomię aplikację, to no oczywiście to zadziała. Działa dokładnie identycznie. Tylko to nie jest funkcja, która się wykona od razu. To znaczy tu ją definiuję, a tu ją uruchamiam. Muszę ją gdzieś zapisać do, gdzieś w pamięci i później ją uruchomić. Co oczywiście no, można zrobić, ale mi w tym przypadku zależy, że nie, nie, ja nie chcę. Ja wiem, że ja ją chcę raz uruchomić i tyle, więc po co mam ją zapisywać gdzieś do zmiennej? Nie muszę. Więc, czy mogę stworzyć funkcję anonimową? Mogę, o ile ją do czegoś znowu przypiszę, na przykład myFunction. Jakby zapis się odrobinę zmienił, aplikacja działa cały czas tak samo, czyli no specjalnie mi to nie pomogło. Chciałbym, żeby ta funkcja wykonywała się od razu. Jak się wykonuje funkcję? Dostawiając nawiasy. Tak? To jest nazwa zmiennej, w której przechowuje się to. I żeby ją uruchomić, dostawiam nawiasy. Więc czy mogę po prostu tu dostawić nawiasy? Odpalę. Mogę. Okazało się, że mogę i aplikacja się faktycznie od razu uruchomiła. Wyświetliło się Hello Adam. Więc prawie to samo, tylko znowu ja zapisuję moją zmienną do, e, moją funkcję do zmiennej, co jest trochę zaśmiecaniem przestrzeni, zaśmiecaniem pamięci, no bo po co mam zapisywać? Więc czy mogę zrobić coś takiego? Spróbuję. Nie, nie mogę, dlatego że gramatycznie to jest niepoprawne. Po prostu JavaScript idzie sobie linijka za linijką, sprawdza, że jest function i on i alarmuje mnie, że nie, gościu, taki zapis jest niepoprawny. Ja się nie spodziewam funkcji anonimowej. Sorry. Wyrzuca błąd. Aplikacja się crashuje. A teraz zrobię mały trik. Zostawię tutaj plus. Odpalę jeszcze raz aplikację i nagle okazuje się, że ona działa. Huh. I to jest bardzo ciekawa rzecz. Żeby zrozumieć, co się stało i dlaczego tym razem aplikacja się uruchomiła, trzeba wiedzieć, co właściwie robi plus. Zakomentuję to, stworzę sobie nową zmienną number, która będzie stringiem jeden, dwa, trzy, cztery. Teraz sobie wykonsoluję mój number.
Number i w drugiej linijce type of. Mm, type of number, czyli żeby wyświetlić typ e, mojej zmiennej. Odpalę, wyświetla się jeden, dwa, trzy, cztery i type of number to jest string, no bo no tak, to jest faktycznie string. Ale jeżeli dodam tutaj plus i jeszcze raz wykonsoluję, to tym razem to jest number. Więc co robi plus? Plus zmienia string na number, a przynajmniej stara się zmienić. Ponieważ jeśli nie może go zmienić, bo to jest na przykład, to nie jest liczba, więc no jak miałby hello zmienić w liczbę? Wtedy wyświetli not a number, który jest dalej typem, tak, bo tutaj sprawdza type of, który jest typem number, ale w rzeczywistości jego wartość to jest not a number. Gdy próbuję wykonsolować, wartość zwraca not a number, no bo nie da się przekonwertować hello na liczbę, no bo niby jaką, sorry, hello. I to samo dzieje się tutaj, to znaczy plus stara się przekonwertować to wszystko na liczbę, oczywiście nie da się. Też zwróci na końcu not a number, ale w trakcie, gdy próbuje to przekonwertować, jednocześnie ta funkcja musi się uruchamiać, to znaczy uruchamia to, co się dzieje tutaj. Więc stara się tutaj przekonwertować na number, czego zrobić nie może, no bo nie da się tego przekonwertować, zwróci tak jak wcześniej not a number i mogę to udowodnić. Na przykład stworzę zmienną e, test, która się równa właśnie to i tutaj console log. Zwróciło not a number, ale faktycznie starało się przekonwertować na number i właściwie przekonwertowało, ale wartość tego wyrażenia to jest not a number. Więc tak jak wcześniej JavaScript sprawdzał linijkę po linijce i mówi: o nie, w tym miejscu nie spodziewam się funkcji, tak teraz idzie i patrzy, że to już nie jest funkcja, całość. Brana jest pod uwagę całość razem z plusem, czyli plus zmienia właściwie jednocześnie uruchamiając tą funkcję na not a number i dzieje się coś takiego. Oczywiście not a number można postawić, mogę sobie ile razy chcę postawić, to nic nie będzie robić. Ale to sprawia, że funkcja jest wykonywana w momencie konwersji, czy próby konwersji na number, a JavaScript, idąc linijka po linijce, widzi to już jako not a number, więc nie wyrzuca błędu, że nie spodziewa się tu funkcji, bo tak naprawdę tej funkcji już w tym miejscu nie ma. Ale to nie wygląda tak jak przykład z samego początku filmu. Dlatego, że zmienić funkcję na wyrażenie, tak jak zrobiłem to za pomocą tego plusa, możemy na kilka rodzajów. Plus to jest właśnie jeden z nich. Moglibyśmy użyć też minusa, który właściwie też zwróci not a number. Mogli użyć wykrzyknika, o tym będzie oddzielny odcinek. I moglibyśmy jeszcze użyć nawiasu.
Nawias działa podobnie. Zakomentuję to. Jeżeli mam jakąś na przykład number i chcę dodać dwa plus dwa razy cztery i wykonsoluję mój number, zwróci mi dziesięć, dlatego że pierwsze jest mnożenie, czyli tutaj było osiem i dwa plus osiem to jest dziesięć. Normalna rzecz. Więc jeżeli chcę, żeby pierwsze się wykonało to, muszę to wziąć w nawiasy. Na pewno znasz to z matematyki. Generalnie nawiasy to nie jest zapis jedynie matematyczny w JavaScriptie. Nawiasy nie mówią, że uwaga, e, <laughs> pierwsze zrób to, a później to. Nie do końca. Nawiasy mówią, czy właściwie nawiasy działają w taki sposób, że wykona kod, który jest w środku i zwróci jego wartość. Czyli wykona dwa plus dwa cztery, a później razy cztery to jest oczywiście szesnaście. Ale o co tutaj chodzi? O to, że wykonuje kod w środku i zwraca jego wartość. Więc równie dobrze, tak może tak zrobię, żeby lepiej było widać, gdzie się zaczyna nawias i gdzie kończy. Więc równie dobrze mogę w taki nawias wziąć moją funkcję. I teraz sprawia to, że ta funkcja zostaje wykonana i właściwie jakby jej wartość zostaje zwrócona. A jaka będzie od tego wartość? Sprawdźmy. Const test równa się e, ta funkcja console log test. Jak myślisz, co zwróci? Zwróci undefined. Dlatego, że no jakby nic się tutaj nie zwraca. Mógłbym zwrócić return dwadzieścia trzy i zwróci dwadzieścia trzy. Natomiast ja nie zwracam nic, więc nie zwracam nic, więc mam undefined. I bardzo dobrze, bo ja nie potrzebuję nic zwrócić stąd. Chodzi tylko o to, że w momencie wstawienia funkcji w nawiasy, ona została wykonana, została potraktowana jako wyrażenie, czyli wykonało się to i zostało zwrócone undefined. I undefined już nie wywołuje mi żadnego błędu. Dlatego bez nawiasów mam błąd, że sorry, ja się nie spodziewam tutaj funkcji. Natomiast z nawiasami to tak jakby to wszystko się wykonało i zwróciło undefined. Dlatego błędu nie ma. Mogę teraz jeszcze uprościć ten zapis, czyli skorzystać e, z zapisu strzałkowego. Spróbuję uruchomić i uwaga, mam błąd. Taki zapis jest jednak niezgodny. Nie mogę użyć od razu tutaj e, jakby uruchomienia mojej funkcji. Ale to nic. Ale to nic. Na razie usunę i zobaczmy, co mi właściwie to zwróci. Test równa się to, console log test.
Uwaga, to mi zwróciło funkcję. Ten zapis zwraca mi funkcję. Więc żeby uruchomić teraz funkcję, dodaję nawiasy do niej. I jeszcze raz spróbuję uruchomić to. I tym razem działa. I w ten sposób doszliśmy do takiego zapisu, jaki był na początku, który wygląda trochę paskudnie na pierwszy rzut oka, ale co tutaj się dzieje? Mam nadzieję, że już wiesz. Pierwszy nawias wykonuje to i zwraca wynik, a wynik tego to jest function, czyli to jest jakaś funkcja. Natomiast drugi nawias to jest uruchomienie tej funkcji, która została dopiero co zwrócona. I to jest cała magia I F E. Możecie się spotkać jeszcze z takim zapisem, że ten nawias, który ma uruchomić funkcję, jest tutaj, czyli w środku. Ale tak jak wiesz, przecież testowałem to przed chwilą i to nie działa. To nie działa w takim zapisie strzałkowym, ale gdyby to była zwykła funkcja, to by zadziałało, bo ona po prostu na to pozwala. Takie są zasady JavaScriptu i tyle. I wtedy nie ma znaczenia, czy ten nawias jest tu, czy tu. Zadziałają oba przypadki, ale jeżeli to jest funkcja strzałkowa, to wtedy ten nawias musi być w środku. Przy tej natomiast nie ma znaczenia, dlatego że to zostanie zmienione na funkcję i y, zwrócone i uruchomione. I uwaga, to zostanie uruchomione od razu, czyli funkcja zostanie uruchomiona, czyli powiedzmy tu jest jakaś tam running function i ona jej rezultat zostanie też jakby później wykonany, czyli jest tutaj delikatna różnica w teorii, w praktyce nie ma praktycznie żadnej. Częściej spotyka się na zewnątrz, dlatego że coraz częściej stosuje się właśnie funkcje strzałkowe, a ona już wymaga, żeby te nawiasy były na zewnątrz. I to jest cała magia I F E. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli macie pomysły na kolejne odcinki, zostawiajcie śmiało w komentarzach. Ja, te, ja o tych komentarzach pamiętam. Ostatnio ktoś e, sugerował, żeby zrobić odcinek o tablicach. Myślę, że on wcześniej czy później się pojawi. Także dzięki za te pytania, dzięki za komentarze i do zobaczenia, mam nadzieję, za tydzień.